Informator o egzaminie maturalnym z matematyki, przedmiot dodatkowy, poziom rozszerzony, matura faktycznie od roku 2023, czyli od roku szkolnego 22-23. Z tym, że zadanie 27, które tutaj jest, dotyczy stożków, czyli brył obrotowych, więc tak naprawdę jest przesunięcie w czasie, ona dopiero będzie od matury w roku 2000, to zadanie będzie od matury w roku 2025. Ale jeżeli ktoś jest zainteresowany, można tutaj zajrzeć. Jeżeli nie, no to do pozostałych zadań link znajduje się pod arkuszem w komentarzu do pozostałych zadań, jak również do arkusza, do tego arkusza w PDF-ie, który jest na stronie Centralnej Komisji Egzaminacyjnej. No i zadanie 27. Tomek i Marek chcą wejść docelowo na szczyt S pewnej góry. W chwili początkowej znajdują się w punkcie P, czyli tutaj w punkcie P, położonym na stoku góry, dokładnie na północ od szczytu na wysokości H0, czyli ten punkt P jest na wysokości H0. Tomek i Marek chcą dotrzeć do bazy B, znajdującej się dokładnie na południe od szczytu na przeciwległym stoku góry na wysokości H1, a następnie wejść na szczyt leżący na wysokości H2, czyli tutaj. Oblicz długość najkrótszej drogi, jaką muszą pokonać, aby dotrzeć do bazy. Czyli znajdują się w punkcie P i mają dotrzeć do bazy B. Przyjmij, że góra jest stożkiem o kącie rozwarcia L, czyli o kącie rozwarcia alfa. No i tutaj mamy wskazówkę, że powierzchnia boczna stożka po rozcięciu wzdłuż tworzącej i rozłożeniu jest wycinkiem koła. Najkrótsza droga z bazy odpowiada najkrótszej drodze z punktu P do B na wycinku koła. Czyli tutaj rozcinamy względem tego odcinka tutaj, tej linii. No tutaj przygotowałem sobie już wycinek koła. No i tak. Punkt S to jest wierzchołek stożka przy rozcięciu i rozłożeniu go na powierzchnię boczną stożka, czyli na wycinek koła. Punkt S będzie znajdował się tutaj. Punkt B, jeżeli jeszcze raz, tak jak na tym poprzednim rysunku, rozcinamy względem tego tutaj, punkt B jest gdzieś na tym odcinku, to znaczy, że punkt B jest gdzieś tutaj. Punkt P leży naprzeciwko punktu B, to z kolei oznacza, że tutaj jeżeli rozetniemy ten wycinek koła na dwie części, to ta część tutaj jest taka sama jak ten kawałek łuku. One mają taką samą długość. Tutaj jest punkt P. No i najkrótszym odcinkiem łączącym, tą najkrótszą drogą jest odcinek. Tak, on tutaj pójdzie po tym boku tego stożka. No i najkrótszą linią łączącą dwa punkty jest odcinek. I to jest ten odcinek X, który mam wyznaczyć. To jest trójkąt, więc musiałbym tak wyznaczyć ten kąt, który tutaj się znajduje. Musiałbym wyliczyć odcinek SB i odcinek SP i wtedy z twierdzenia kosinusów będę mógł wyznaczyć odcinek X. Zanim jeszcze do tego dojdę, to tutaj co ja w tym zadaniu mam dane, czyli z czego mogę korzystać. Dany jest na pewno kąt alfa, kąt rozwarcia tego stożka. Dalej mam daną H0, to jest wysokość, na której znajduje się punkt P, H1 to jest wysokość, na której znajduje się punkt B i H2 to jest wysokość, na której znajduje się szczyt tej góry, czyli wierzchołek S. No i tyle mam. To teraz tak. Tutaj jeszcze raz ten kąt cały, jeżeli oznaczę przez beta, to te dwa kąty są beta przez 2. No ponieważ jeszcze raz ten punkt P leży naprzeciwko punktu B po przeciwnej stronie, czyli to są dwa takie same łuki. No i tak, jeżeli oznaczę przez R promień podstawy stożka, a przez L tworzącą stożka, to pole powierzchni bocznej stożka to jest pi R L, a z drugiej strony to pole powierzchni bocznej stożka to jest wycinek koła, czyli to jest beta przez 360 stopni razy pi i promień do kwadratu, a tym promieniem jest L. Mogę to obustronnie podzielić przez PL i mam R równa się beta przez 360 stopni razy L. No i chciałbym mieć kąt beta z tego, czyli pomnożę razy 360 stopni. Tutaj mam w stopniach, ja może to zamienię na miarę łukową. 360 stopni w mierze łukowej to jest 2pi, czyli mam R razy 2pi jest równe beta razy L i to po podzieleniu przez L Mam, że beta jest równe 2pi r przez L. 2pi r przez L. Czyli będę potrzebował połowę kąta beta. 1 druga kąta beta to jest pi r przez L. No i to jest jedna z rzeczy, które tutaj będę na pewno potrzebował. Teraz tak, mam do wykorzystania ten kąt alfa, czyli kąt rozwarcia stożka. Jeżeli tutaj zaznaczę wysokość stożka, tu mam kąt prosty. Mogę też kąt alfa tutaj zaznaczyć, czyli to jest połowa kąta alfa. To jest promień, czyli z funkcji trygonometrycznych R przez L przyprostokątna, tutaj mam kąt prosty, przyprostokątna leżąca naprzeciw do przeciwprostokątnej to jest sinus tego kąta do góry, czyli sinus alfa przez 2 to jest R przez L. No i to R przez L mam też tutaj. To oznacza, że sinus, że 1 druga beta to jest pi i teraz razy R przez L podstawiam to, czyli sinus alfa przez 2. A ja jeszcze raz tutaj wracam, będę potrzebował twierdzenie kosinusów, czyli potrzebuję kosinus tego kąta, czyli kosinus 1 druga beta, czyli beta przez 2, to jest kosinus pi razy sinus alfa przez 2. I to jest coś, co już będę podstawiał do twierdzenia kosinusów. Teraz tak, już mam pierwszą rzecz. Teraz będę musiał wyliczyć BS i będę musiał wyliczyć SP. Jeszcze raz ten trójkąt tutaj przerysuję. SPB.
SPB to jest x, który chcę wyznaczyć. To jest 1 druga beta i kosinus tego kąta mam. Teraz potrzebuję jeszcze SB i SP. Ten trójkąt, który tutaj mam, już raz go rysowałem. Ten trójkąt tutaj z kątem prostym wygląda w ten sposób. Tu jest kąt prosty. Tu mam wierzchołek S. Gdzieś na tym boku znajduje się punkt B. No i tu dorysuję linię na tej samej wysokości i to oznacza na przykład, tu jeszcze nie mam punktów, punkt A, tutaj będzie punkt C i tutaj jest punkt D. Ten kąt, czyli ten, to jest połowa kąta rozwarcia, czyli 1 druga alfa. Punkt S leży na wysokości H2. Punkt A leży na tej samej wysokości co punkt B, czyli to jest wysokość H1. To znaczy, że SA to jest H2 odjąć H1. SC to jest różnica między wysokościami. Wierzchołek leży na wysokości H2, punkt C leży na wysokości tej samej co punkt P, czyli H0. To znaczy, że to jest H2 odjąć H0. Potrzebuję SB, czyli ten odcinek, tu może C i D, i potrzebuję SP, czyli teraz tak, SB to jest tutaj to, mam SA i mam SB, tu jest kąt prosty, czyli to jest przyprostokątna leżąca koło kąta do przeciwprostokątnej, czyli SA do przeciwprostokątnej, czyli SB to jest kosinus kąta alfa przez 2. Ja potrzebuję z tego SB, czyli SA to jest SB kosinus alfa przez 2, czyli SB to jest SA przez kosinus alfa przez 2, czyli SB to jest SA, czyli H2 odjąć H1 przez kosinus alfa przez 2. No i podobnie tutaj, tylko teraz dla tego dużego trójkąta, to jest SC przez SD, to jest też cosinus alfa przez 2, czyli tutaj idzie SD, czyli SD to jest SC przez cosinus alfa przez 2, czyli SD to jest SC, czyli H2 odjąć H0 przez cosinus alfa przez 2. No i to są te potrzebne dla mnie wielkości SB, oznaczyłem małe c, SP, SP, tutaj nie miało być SP. Dobrze, SP to jest tworząca i SP to jest to samo co SD. SP to jest tworząca i to jest to samo co SD, czyli pasuje. No i teraz to podstawiam do twierdzenia kosinusów, czyli x kwadrat to jest d kwadrat plus c kwadrat odjąć 2dc razy kosinus 1 druga beta. Czyli x kwadrat to jest d kwadrat, czyli h2 odjąć h0 przez kosinus alfa przez 2 do kwadratu. C kwadrat to jest h2 odjąć h1 przez kosinus alfa przez 2 do kwadratu, odjąć 2, h2 odjąć h0 przez kosinus alfa przez 2, h2 odjąć h1 przez kosinus alfa przez 2 i razy kosinus 1 druga beta, to miałem wcześniej wyliczone, to jest kosinus pi sinus alfa przez 2. Kosinus pi sinus alfa przez 2. No i to praktycznie jest już odpowiedź, tylko teraz by trzeba to zapisać w jakiś prosty sposób. Oczywiście tu muszę x wyliczyć, czyli to jest pierwiastek. Czy to coś można tutaj prościej napisać? No będzie tak, h2 odjąć h0 do kwadratu przez kosinus kwadrat alfa przez 2, h2 odjąć h1 do kwadratu przez kosinus alfa kwadrat przez 2, odjąć 2, h2 odjąć h0, h2 odjąć h1 przez kosinus kwadrat alfa przez 2 razy kosinus pi sinus alfa przez 2. No mam wspólny mianownik, to jest kosinus kwadrat, więc jeszcze ewentualnie mogę to zrobić w ten sposób, że zrobić to na jednej kresce ułamkowej.
I mam tak. H2 odjąć H0 do kwadratu, H2 odjąć H1 do kwadratu, 2 H2 odjąć H0, H2 odjąć H1, cosinus pi sinus alfa przez 2 i to wszystko przez cosinus alfa przez 2, no bo mam do kwadratu wspólny mianownik, ale był pod pierwiastkiem, czyli zostaje cosinus alfa. Nic więcej chyba z tym się nie da tutaj zrobić. H2 jest dane, H0 jest dane, H1 jest dane, kąt alfa jest dany, czyli jest to x wyrażony za pomocą danych w zadaniu. I to jest koniec zadania.